Jestem w miejscowości Trzebieszowice. Miejscowość ta znajduje się w pobliżu Ołdrzychowic Kłodzkich. Stoję naprzeciwko zabytku, który nosi nazwę Czerwony Dwór. Skąd ta nazwa się wywodzi, tego nie wiem. Za chwilę zbliżę się do tego obiektu i będę chciał zobaczyć, w jakim on jest stanie i co można tam ciekawego zobaczyć. A tutaj Trzebieszowice, fragment Trzebieszowic. W tej chwili trzymam kamerę na drodze między Lądkiem Zdrój i Kłodzkiem i góry. Pasmo gór, które nazywają się Krowiarki i są odnogą masywu Śnieżnika.
Doszedłem do miejsca, z którego już wyżej się nie da dojść, chociaż jeszcze są wyższe kondygnacje, ale schody, ściany, stropy są pozawalane. Więc pokażę to, co już z tego miejsca można jeszcze zobaczyć. Jakie tu jeszcze ruiny zachowały się, gdzie jeszcze można wejść. I tutaj poniżej, gdzie już rosną sobie drzewa. Za chwilę z tego okna zobaczymy widoki na Trzebieszowice. Trzeba uważać pod nogi, gdzie się idzie, gdzie się stąpa. Jest dość wysoko tutaj i bardzo ładne widoki.
No i jeszcze z tego okna możemy zobaczyć ruiny dużo niżej, kilka pięter niżej, czyli ten dwór był bardzo duży, dosyć duży, dużym obiektem. Widoki na Trzebieszowice, na góry, które otaczają tą miejscowość. Bardzo piękne miejsce. No ci, co budowali ten dwór, wiedzieli, czego chcą i w jakim chcieli sobie żyć otoczeniu. Widać stąd drogę między Stroniem Śląskim, Lądkiem i Kłodzkiem. No spróbuję jeszcze coś sfilmować, co się tylko da, bo niedługo już i te ruiny się obrócą w kupę gruzu, że już chyba tylko pozostanie jakaś wielka kupa gruzowisko. Chcę jeszcze pokazać z tego miejsca, przez które, z którego przed chwilą wyglądałem przez okno, że jeszcze tutaj co najmniej jedna kondygnacja była wyżej. No niestety już jej nie ma. Szczątki tylko murów. Przybliżam fragment jednego ze szczątków. I na każdym piętrze tutaj, można powiedzieć, rosną sobie drzewa. Całkiem nieźle im się tu powodzi, jak widać. Tam kolejne pomieszczenie. Szkoda, że ten zabytek popadł w ruinę jak wiele w, w Kotlinie Kłodzkiej. Udało mi się wgramolić jeszcze trochę wyżej, po resztkach schodów. Ten, to jest ten fragment, który przed chwilą pokazałem z niższej kondygnacji i to, co widać tutaj z tego miejsca, w którym się zatrzymałem, do którego się tu wdrapałem. Chodzenie to jeszcze z tego samego miejsca ponownie wracam na te góry. Wiosna na dobre się rozgościła. Są plamy zieleni, już jest sporo liści, pięknie wyglądają te góry. Zaczynają się piękne widoki, jest kolorowo. Szkoda, że nie mogę tych widoków oglądać z tego obiektu w takim stanie, w jakim on był kiedyś.
Schodzę tym, co kiedyś nazywało się schodami. Bardzo cieka- ciekawy układ tych pomieszczeń. Może jeszcze coś ciekawego mi się uda tutaj zobaczyć. Tu jeszcze wiem, że są dosyć duże piwnice. Nie wiem w jakim stanie, czy w ogóle tam mi się uda wejść i zobaczyć. No spróbuję. To są kolejne widoki z niższego już piętra. Jestem w wejściu do piwnic. Panuje tu zupełny mrok. Myślę, że chyba sobie podaruję tą eskapadę do piwnicy. Yy, dlatego, że może być to niebezpieczne. Musiałbym iść przynieść światło. Na pewno yy, te piwnice są duże. No i podobny styl budowy, taki jak wyżej. Także zrezygnuję z tego, bo nie chcę się narażać na jakieś kłopoty, żeby gdzieś wpaść. A moje światło, które mam przy kamerce, może się okazać za słabe. Jestem po przeciwnej stronie dworu, to zapewne jakaś wieża. No z pewnością, bo to najbardziej najwyższy obiekt, jaki tutaj jest, góruje nad tą całą budowlą. Widać tam okna. Ciekawe, czy tam się da wejść. Spróbuję. Kiedyś, jak tu byłem parę lat temu, robiłem jakieś zdjęcia i bodajże film. To miejsce, czyli to wejście, które teraz przybliżam, nie było możliwe do przebycia. W tej chwili już nie ma drzwi. No więc być może uda mi się tam y, dojść. Widzę, że tam jakieś spore pomieszczenia są u stóp, a właściwie pod tą wieżą. Zaraz wejdę. Zobaczę, czy da się coś tam bez światła zrobić. No jestem już w środku w tej wieży. Nie wiem, jak to nazwać, co ja tutaj zobaczyłem. Okropnie to wszystko wygląda, jakieś talerze, sterty gruzu. A czy do wieży mi się uda wyjść wyżej? Nie wiem, bardzo byłbym rad, gdyby to dało radę. Kolejne pomieszczenia pod wieżą i szukam schodów.
Pod wieżą łukowe stropy. Gdyby to funkcjonowało, mogło tutaj istnieć jakieś, no nie wiem, schronisko, obiekt na jakieś konferencje. Pomysłów można mieć na takie obiekty dużo. Wiem, że to się wiąże z kosztami, ale czy nie szkoda takich zabytków tracić, pozwalać im ginąć i żeby były rozszabrowywane? Tylko to, to, co najgorsze, to się stało za byłego ustroju. Właśnie na to wtedy zezwolono. Mijam kolejne podziemia. Jeśli mnie wzrok nie myli i układ tego, co widzę, to już chyba ostatnie pomieszczenie tutaj na tym poziomie. A czy schodów się doczekam, nie wiem, może z innej strony jest wejście. Wygląda na to, że to ostatnie pomieszczenie. No idę, zobaczę, czy coś tam na końcu jeszcze jest, co mnie zaskoczy. O, po prawej widzę jakiś niewielki, niewysoki otwór. Co też to może być? A no, wchodzimy. Kilka schodów i bałagan. Powiem tak, że nawet tutaj nie ma wilgoci. Więc ten obiekt, gdyby był od początku zadbany, to służyłby jakimś zaszczytnym celom i byłoby pięknie. No trzeba się wycofać i szukać dalej wejścia do wieży. Zobaczę, może coś pominąłem. Zwracam się i spróbuję zorientować się, jak to jest z tym wejściem na wieżę. Czy uda mi się na wieżę dostać? Nie wiem tego, ale zaskakuje mnie tutaj następująca sprawa. Oto kolejne wejście obok wieży. Łukowe sklepienie. Jakieś rumowisko. No zobaczymy, co tu jest. To lada chwila rąbnie. To niech to chociaż zostanie na filmie.
Tynk już zupełnie odpadł. Jaka to misterna robota była, prawda, żeby z kamieni, dosłownie to jest to, te łuki tutaj w tym miejscu i w wielu miejscach y, są z kamieni. Bez użycia cegieł. Są też i z cegieł. O, na przykład ten kolejny łuk wybudowany jest i z cegieł, i z kamieni. Taka mieszanka. Zobaczymy, co dalej będzie. Jak w piosence iść w stronę słońca. No, doczekałem się tego słońca w tych podziemiach, bo jest dziura. Dziura w tym stropie, który nade mną wisi. A tutaj naprzeciwko dziury to, co wypadło z tego stropu. Kupa gruzu. Nie szukam dalej wieży, bo prawdopodobnie to jest ta część, którą w tej chwili pokazuję. I już byłem w niej od drugiej strony, tylko tam jest wszystko pozawalane. Pourywane stropy, brak dachu. Co przybliżam właśnie, to jest to miejsce i przesuwam bardziej w prawo, czyli to miejsce, gdzie wieża jest. Tam już nie ma dachu. Być może, że tam jakieś niżej piętro jest, ale przybliżam wieżę i jest, widzę prześwit, czyli, czyli tam już chyba raczej nie powinno albo nie ma nic. Wszystko, co było możliwe, zobaczyłem, pokazałem, oprócz piwnic. No, więcej to uważam, że nie, nie będę się trudził i szukał, bo już nic lepszego nie wymyślę. A do piwnic też nie będę schodził z tak skąpym światłem, bo jak to jest małe światełko i w razie jakby mi nawaliło, to nie wiadomo, jak ja bym tam z powrotem się miał wygramolić. Mniejsza z tym. W każdym razie na moim filmie pozostanie pamiątka po tym, co jeszcze się da zobaczyć.